Sama zauważyłam, że ciało się upomina u mnie o uwagę, że jakieś choroby się przyplątują, że jestem jakaś zmęczona, no nie dbam o to ciało, ale też duchowo.
Mhm.
I kontemplacja jest dla mnie jakimś takim total odkryciem i, i to ciało w medytacji też jest bardzo ważne, a jakoś było przeze mnie pomijane mimo tego, że no, wiem to w teorii. Uczestniczyłam w twoich warsztatach. No to było fajne, mocne doświadczenie i rzeczywiście pokazało mi tak, to jest ten kierunek. Intuicja mi podpowiada bardzo dobrze, że to jest przestrzeń, żeby się tym zająć.
Mhm.
No i pomyślałam sobie, no dobra, fajnie, ale jak, nie? I w ogóle dlaczego? I w ogóle o co chodzi?
Mhm.
Mam też takie doświadczenie, że my chrześcijanie trochę to ciało sprowadziliśmy do y, bardzo ciemnej jaskini, przysypaliśmy kamieniami, udajemy, że nie ma <laughs> tematu.
Mhm.
No więc o, odkopujemy tą y, sytuację.
Odkup, odkopmy troszkę.
Do świadom- do światła.